Siemaneczko, mordeczki. Z tej strony Sonic Play Games.
Elo. Ogólnie podczas nagrywania zepsuła mi się jakość i nie wiem, jak to naprawić.
Następny odcinek z Minecraft Hero będziemy budować zoo. Serdecznie zapraszamy, anime odcinki.
O, gra się rozpoczęła, panowie.
Wiecie co?
Gra się zaczęła, musimy...
Ja pier... Dzielę.
Dusi się. Nie, nie może oddychać.
Ja się boję, ja się boję, ja się boję, ja się boję.
Ej, zabij, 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 zabij.
Almiger.
Zabij.
Cześć, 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 cześć.
Big Chungus. Big Chunky, Big Chunky, Big Chunky. Big Chunky, Big Chunky. Skąd to muszę?
Lubię małe dzieci, małe dzieci, małe dzieci. Lubię pieski, lubię pieski.
What the fuck, I just fallen. The man has fallen.
Fallen, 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 fallen. Player, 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 player.
Była taka piosenka Fallen Kingdom.
What?
O, słucham,
Włączmy muzykę.
muzyka, muzyka.
Nie będę miał prawa auto.
Wow. Ej, to czerwony do nas.
Skipnij, błagam, błagam, skipnij.
Zielony też w sumie.
Błagam, skipnij, zabij, proszę.
Czerwony, zielony, czerwony, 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 czerwony.
Zabij, błagam, skipnij, proszę, jedną piosenkę.
Rozwaliłem go. A czekaj, bo nie mogę.
A. Bazyli, skipniesz, proszę.
Zielony, znaczy obrony.
Wpisz S, brakuje jednej osoby. Teraz możemy grać. Ej, bitrate mu się nie zepsuł.
Coś stało?
Nie zepsuła mu się jakość wideo. Audio.
Od samego początku była słaba po prostu.
<laughs> Mogę uprawnienia.
Mogę uprawnienia.
Nie wiem, na co mu.
Pytamy sobie małpę tutaj.
Big Chunky, Big Chunky.
Ładne masełko, podoba mi się to.
Ej, teraz mam płynnie, bo mam 5 FPS.
Nice, to jest o 5 więcej niż zwykle.
Dokładnie. Masełko, zacznij śpiewać. Oj, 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 oj.
Czerwony dajcie Czekaj, Sonic szybko, co?
Co on chce, ten chłop? Ale on się poci. O kurde. <laughs> Ale
Brawo, lordzie masełko.
mogę uprawnienia na hashtag muzyczny. Ej, ten chłop się jakoś poci. O nie, zabij, spadłeś.
Zajebałem go.
Boże, uciekam, tu jest ale koks podłoga.
Też kampiliśmy w Brazylię.
Byliśmy w Brazylii. Kocham Brazylię.
Tak.
Tak.
Ej, chodź, ej, bazy nie masz kilów, to chodź do zielonych.
Nie lubię kilofów.
Ja bym czerwonych zabił, bo mnie wkurzałem, wiesz?
Ej, on mnie goni.
O Boże, tylko nie to.
On od Sigma, on Meru.
Czerwony się jeszcze wyrąbał. Co tu się dzieje? To jest tak skomplikowane, że moja psychika nie wytrzymuje psychicznie.
Jeszcze zlutuj.
Ach, ona się odwróciła i zobaczyła, że spada mi te... Na pita XD. Bo ja koksu cię zabił. A nie.
No tam nie mam życia, ale zabiłem go i tak, ale...
Dobrze, wierzę w ciebie, Zabi, że ty podołasz wyzwaniu. Pepsi.
A czy ty podałeś? No właśnie, no.
I podołam, oczywiście, że podołam. Postaram się przynajmniej w moich...
Postaram się w twoje... No właśnie, no.
Przepraszam, Zabi, że cię zawiodłem.
Zapraszam na kanał TobiaszGranie.
Zapraszam na kanał TobiaszGranie. Czerwony chciał być śmieszny, ale mnie sknokał. Plecy, plecy, masełko, plecy. Ło.
Jak kot. Sonic nie!
Ten... Ja... Czekałem na to. Dawaj jeszcze, dawaj.
Nie no! Ja ci 8 mnie zabiła.
Nadia 8? Natalii 8A. Aha. Kurde. Siema tu Zuza.
Ale i teraz o, no to takie...
Ej, patrzcie, grupa dziewczyn. Wiki podłoga 11, siema tu Zuza. Natalii 8A.
Siema to Zuza. Siema. Co jest kto jest? Siema. To Zuza.
Nie, on mnie zabił, bo ma kyt spama jakiegoś chyba.
Gdzie można diamenty? Przydałby się diamenty nam.
Citicals, on ma Citicals, on ma Citicals.
Jakiś szlachec byłby zajebisty, co?
On ma Citicals, ten czerwony Mikus Cruz pewnie. Chłop chciał być zabawny, ale mu nie wyszło.
No rzuciłem coś się. Nie tej wersji.
Masełko, dawaj, leć na harmonijce. Śpiewasz to. Piękne.
O nie! Zatrzymajcie mnie teraz wobec siebie.
Oczywiście.
Nie wiem, trzeba, żeby już ten głos bardziej pasuje do mnie niż ten mój normalny.
Ej, zabij i powiedz chyba Jadwiga.
Chyba Jadwiga. Jadwiga.
<laughs>
Jadwiga. Pozdrawiam, Jadwiga.
O dziwo nie ma przesteru.
Najlepszy człowiek w internecie.
Chciałem, bo Alek u nas jest ogólnie niż tam łóżko.
Tak, spokojnie. Ja tu jestem od obrony małych dzieci.
Chłopco jakby na makrze grał jakimś, bo klikam wszystko.
Jak wy? Chłopie, tu Blaze Bug jest bardziej popularny.
No, makro jest bardziej popularna niż mózg tutaj, zauważyłem. Ej, patrz, Bazyli, patrz, uda mi się, patrz, Bazyli. Bazyli, patrz.
O, widzę, widzę.
Nie widzisz.
Wow.
No ale to przecież kto to jem klocka?
Bo ja koksu postawił klocka.
Jebana gra.
O, Wiki 11 mnie zabiła, bo miałem 3 serca i pewnie spadła, no.
Chcemy, że coś dwójkę jakąś bazę, co? Zabijmy ich w końcu.
No, chciałbym, ale uważam, że...
No masz plecy już od ten. Ale może zabijemy przez chwilę?
Ten podłoga hello.
Nie, ale jest zmutowany, musi nas napierdalać.
Ja odmutuję, ale koks podłoga może nam pomoże. Może nam pomoże.
No to oddaj mu dźwięk.
Siema.
Alekan.
Ale możesz nas nie napierdalać po plecach, co? Zabij tego czerwonego przynajmniej.
Nie no, wyłączcie ten dźwięk.
Nie.
Jak będziesz gadał bezsensowne rzeczy, to cię znowu uciszymy.
Jaki dźwięk?
O, uciszyłeś go.
Czerwony nas idzie coś.
Ej, czerwony tutaj chce do nas chyba przejść. No, czerwony, czerwony, masełko, widzisz tam czerwony.
Jaka piosenka, znacie czerwone maki.
Chyba Jadwiga, chyba Jadwiga.
Czerwone maki na... Była taka piosenka, czerwone maki na słońce kasino, zna ktoś?
Zamknij się, czerwony do nas właśnie idzie i nam będzie tak niszczył łóżko.
No nie ma, tylko zwróćcie ich no.
Czerwony nam niszczy łóżko.
Panowie, nie grajcie sami, to jest gra teamowa.
Czerwony nam niszczy łóżko. Frajer.
Dobra, kupuję TNT i idziemy, chodź, Sonic.
Dziękuję, co?
Jest Dress 137 zniszczył Męczowi łóżko.
Dobra, chodźcie ze mną, ej, mam nick zabij, chodź.
No idę, idę.
Jak teraz nie wywalimy, to mam to jeśli diabetes.
Dokładnie.
Ale wpierdalaj stąd, idź.
Gdzie mam iść?
Nie ty, tylko Alek. Tylko go znowu ktoś wyciszył.
Dobrze, rozumiem.
Cześć.
Kto bił? No nie wiem, jak to Trevor. No Trevor bił, no. Bedwars.
Za chwilę ban.
Ban będzie. Fajnie się ze mną, chodź.
Czekaj, patrz, on jest głupi i patrz. O, widzisz? <laughs> Ale idiota.
TNT leci, TNT leci. Okej, dzięki.
Przepraszam, przepraszam, nie chciałem.
Dzięki, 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 łóżko. Wygraliśmy to.
Umarłem, miałem pół serca.
Na pewno, bo miałem mało HP i full numer 3.
A udało nam się zniszczyć łóżko, podołaliśmy. Ktoś kupił Baby Yoda, Ender TNT 500 kupił Baby Yoda, o kurde.
Co słyszałem, Baby Yoda?
No, spójrz na czat.
Baby Yoda.
Jestem jakąś dźwięku, nie wiem, co wy mówicie.
Trzeba kupić Baby Yodę, panowie. Musimy kupić Baby Yodę. O, zielony.
Przynajmniej tam się na pewno diamenty, bo wszyscy są enchantowani i coś tak teraz.
Zielony siekierki bije! O kurde! A, ale kurde.
No ale się zabił pies, no mówię ci.
Bimsany tutaj nawet grają.
Patrz, co mówisz, jak to jest tutaj? Przy trapie. Kto to wymyślił?
Bo on się kampi, bo to jest nubek.
Jebany polski serwer.
Patrz, ale koks, coś, ale koks. To obsydian buduje! On obsydian! No szybko postaw i uciekaj.
Postawili obsa już?
Szybko niszczysz, lecisz, Bazyli!
Dobra, zginął. S, daj, niszczysz im na łóżko. A, ty zginąłeś też.
Postawili obsa? Postawili obsa?
Ja myślałem, że ty zniszczysz im łóżko.
Panowie, postawili obsa, czy słyszałem obsydian?
Ja myślałem, że ty im niszczysz.
Do zielonych idźmy.
Panowie, informacje, no nie kłóćcie się, mówcie informacje, halo.
Zielony, idziemy, łóżko nie żyje im prawie.
Mam cały obsydian, ja pierdzielę, no. Zbieraj się, potrzebujemy teraz emerald.
No co za głupki. Ej, on ma Richa. <laughs> Dokładnie, masełko.
No, to przez klockę, no ja pierdzielę.
Dokładnie, masełko.
Masełko.
Z czego się śmiejesz? To jest jego... On tak wyraża swoje emocje.
Jego pasja.
Dawaj Super Mario Bros.
No właśnie, kurde gra.
Super Mario Bros.
No.
Sonic, to jest twój odcinek, prawda?
Cicho, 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 nagrywam, nagrywam, tak, cicho, cicho, ja czekaj, ja robię pranka.
<laughs> Co ja nagrywam?
<laughs> Robię pranka, robię pranka, czekaj, robię pranka.
Cio. No na fokusę awczy nawet nie jest na tego, na generatorze.
Co?
Na fokusę awczy nawet nie jest na generatorze.
Na harmonikę gra.
Dokładnie. Ja robię pranka, robię pranka. Oni robią jakiś most zielony, jakąś bazę wchodzoną.
Chyba słyszę kultury.
Co? I muszę tam dziewczynę. I będę zrobić.
Autodestrukcja łóżek za 2 minuty, ojejku.
O, dobrze! Rozwijamy tyle. Lecimy tego. Nabieram szybko.
Łuki, łuki, łuki.
Jakie łuki?
No łuki, będziemy strzelać.
Diamenty. Bo zrobimy się na tego, o kurde, no, spadło. No i przegraliśmy.
Kurde, nie nabrał się.
No i super, koniec gry.
Ale koks się nie nabrał, kurde. Ale koks się nie nabrał na pranka.
A jest ten, jest siema Tuzuza. Natalii 8. Grać na marsz pogrzebowy, zagram na marsz pogrzebowy.
Nie idziemy do zielonych. Idę, dobrze, a ja idę pobić żółtych, bo kobiety trzeba bić.
Bardzo dobra decyzja.
Zbieram itemy, Sonic.
Dobra, jedna idiotka. No ja mam budowę z gówna. Druga. <laughs>
Ja się odciągam, nie bardziej.
No już prawie zniszczyłem. Zniszczony.
What the fuck is happening?
Pięknie. Mojej drużyny?
Łóżko. O wow.
Jejku. On to przewidział, on to przewidział. Żółty nam zniszczył, kobieta, Jezus Maria, co wy zrobiliście?
Bo czemu jeszcze tak wolno, no?
No.
No, Mario zabiłem.
Nie no, Bazyli, nie.
Kobieta nie
Dobra, ten odcinek się będzie nazywał Nieważna gierka, nieważna gierka.
Patrz, jak coś nagrałem, zrobiliśmy to nami, masz bala.
Patrz, Alek tam niszczy, a on nie wie, że mamy zniszczone.
Nie no, bo mi strollował tak potężnie.
Lol, TF, TF.
Zabiłem go, pomściłem naszą gildię. Rapy.
Ja umarłem.
Dobra, idźcie na diamenty, potrzebujecie diamentów.
Ja sobie. Kupiłem Diamond Sword.
Mam dwa diamenty. Coś możemy kupić. O, obronę.
Kup sobie dużo budulca.
Czemu diamentem nie potki? Nie jest. To było dobre.
Budulca sobie kup, budulca, budulca. A spokojnie, autodestrukcja za 25 sekund.
Dałem wam, jestem to kobietą.
Ale ważne, że zabiliśmy Ale Cox podłoga.
O, kobieta spada jedna. Kobieta moment. Tam się obudowały. Może zbieram sobie itemy i zabudowałeś tego. Odbudowałeś się od każdego wyspy, a nie, jednak nie. Budowałem się na spawna. Wiki jest diamentowa, Siema Tusuza jest żelazna, Natalia jest żelazna i Wilusia jest Steve'em, jest głównym, potężnym.
No bo to są nubki, to są kobiety.
No są kobiety, no kobieta moment, no mówiłem, no.
No mówię, że kobieta, no.
Kobiety nie brałem się do Minecrafta, mówię ci.
No. Jezus, kobieta i Minecraft. O, jedna idiotka tutaj idzie.
Wystarczy już dostali mnie. Jeszcze... O, już łóżka padły, tak?
Patrz, ja ci mówię, ona tutaj przyjdzie, ona tutaj przyjdzie.
A, to w sumie...
Zając kobietę.
Tylko nie pój. Muszę czekać, zbierać diamenty.
O, ej, Bazyli, patrz, one tam we czterech są.
Macie już środek, tak? O, spada! No to jest wodę.
Nie wiem.
Macie moment, teraz trzeba zabić jedną. O, świetnie. Bo to się bawią. A, zobacz, teraz jakieś emeraldy. Weźcie z tego knoka, to jest 1,8, pamiętajcie o tym.
Komenda policji zaraz. Halo, policja.
Kupcie o tym knoka.
Deathmach, deathmach, deathmach.
Tak, policja zaraz. Proszę pana,
Kupcie knoka.
Maka sraka.
mówi chyba Jadwiga, ulicy Łączna 43.
Maka sraka.
Kupcie knoka, kupcie knoka, panowie.
Zaraz koło poczty objazd, tutaj zgłaszam wybuch styrce, ktoś tam podpalił styrtę. A co podpalił? <laughs> Nie wiem kto. A co podpalił? Nie wiem kto, ktoś podpalił. Nie kto, tylko co.
Bazyli, Bazyli, Bazyli.
Słucham? To podpalono.
Bazyli, Bazyli.
Mówi się Jadwiga.
Komenda policji Żerek, halo policja, tak policja Żerek, proszę pana, mówi się Jadwiga, Jadwiga, Łącko 43, Łączna tutaj, i się zaraz koło poczty.
Tak, tak, słyszałem. To jest podpalona i to się prawie już dopala.
Objazd tutaj, zgłaszam, wybuch styrty, ktoś tam podpalił styrtę.
Tak, zaraz.
Co podpalił? Nie wiem kto, ale co podpalił?
Nie.
No nie wiem kto, ktoś to podpalił. Nie, nie kto, tylko co, słucham? Co podpalono? Mówi firma Jadwiga. Tak, ale co się stało? Styrta jest podpalona i tylko już się podpala. Na siana, tak? I wszystkie, Łączna 43. Za pocztą w koło. A to pożarna jedzie? Słucham, straż pożarna. No coś podpalił, ja nie wiem kto. A to pożarna, słucham? Czy to pożarna pożarna czy jedzie? No nie wiem kto podpalił, ale ktoś podpalił. Stanął, tak? No straż, jest straż, przyjechała straż. Dobrze, ale jeśli straż, to straż pożarna to dobrze.
Bazyli, kup złote jabłko, kup złote jabłko.
No nie gasi, gasi, tylko się wypala. No ja nie wiem, no ja